Witam serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel i przedstawię Państwu horoskop tygodniowy na dni od 9 do 15 grudnia 2013 roku. W tym tygodniu czas przyspieszy i okaże się, że już nie ma czasu na plany, tylko bardzo szybko trzeba realizować świąteczne przygotowania i wymyślać świąteczne potrawy i sylwestrowe szaleństwa. Na niebie we wtorek ustawi się trygon Merkurego z Uranem, co oznacza, że będziemy bardzo szybko załatwiać różne ważne sprawy i to jest dobry czas, żeby załatwiać coś w urzędzie, znajdywać oferty na różne tanie wycieczki i wyjazdy i przede wszystkim też szybko dogadywać się z ludźmi. Im bliżej końca tygodnia, tym większą wagę będą miały dla nas sprawy urzędowe i finansowe, ponieważ w piątek na niebie ustawi się wyjątkowy trygon Jowisza z Saturnem, który bardzo rzadko na niebie się tworzy. A to oznacza, że czwartek i piątek to są bardzo dobre dni, żeby poradzić się prawnika, pójść do konsultanta, zaplanować dobrze swoje wydatki i swój budżet na najbliższy rok. I w ogóle to jest bardzo dobry czas, żeby pomyśleć o czymś trwałym i jeżeli chodzi o zakupy lub jakieś większe przygotowania, też bardzo dużo rzeczy sprawnie nam pójdzie, bo to jest dobry dzień na planowanie, robienie burzy mózgów i też w zawodowych sprawach bardzo dużo spraw może nam się udać w ten dzień zrobić. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą bardzo szybko podejmować decyzje. Barany zdecydują się w jeden dzień na zmianę pracy albo zmianę kierunku zawodowego i bardzo szybko też podejmą decyzję o tym, co będą chciały robić na Sylwestra. To już jest taki moment, kiedy barany będą miały dość tego zastanawiania się, co, gdzie, z kim i wreszcie coś postanowią. Lwy natomiast będą bardzo szybko przekazywać swoje myśli, swoje umiejętności innym ludziom i to jest dobry tydzień, żeby lwy czegoś innych nauczyły, bo przy okazji też wiele same się nauczą i wzbogacą swój warsztat, swoją wiedzę i swoje umiejętności. Strzelce natomiast w tym tygodniu powinny zagrać na loterii, zagrać w totka, wysłać jakieś zgłoszenie do jakiegoś konkursu, ponieważ w tym tygodniu strzelce mają bardzo dużo szczęścia do właśnie takich losowych wydarzeń, więc chodźcie, wysyłajcie zgłoszenia, bo jakieś szczęście, jakaś wygrana na Was gdzieś czeka. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą bardzo uważnie przeglądać różne rachunki i bardzo uważnie planować. Szczególnie byki, które w tym tygodniu podejmą jakąś decyzję zawodową lub pomogą rodzinie czy jakiejś bliskiej osobie w sprawach finansowych, w tym tygodniu będą bardzo liczyć się z pieniędzmi i bardzo dużo uda im się zaoszczędzić dzięki mądrym, przemyślanym zakupom.
Panny natomiast będą już w ferworze przygotowań przedświątecznych. To jest ten czas, kiedy panna już powinna powoli zamykać wszystkie przygotowania i potem szczególnie planowanie. I to jest dobry czas dla panien, żeby pomyśleć o jakichś badaniach, o sprawach zdrowotnych i przede wszystkim też, żeby nie przeziębić się, bo to jest taki czas, ten tydzień, kiedy panny mogą być bardzo zabiegane, bez czapki i szalika może się nie obejść, bo inaczej Was jakaś choroba jednodniowa w domu zatrzyma, a to może zrujnować cały Wasz plan na ten tydzień. Koziorożce natomiast będą bardzo spokojnie podchodzić do swoich obowiązków, nie będą się przejmować tym zabieganiem i przyspieszeniem czasu związanym z nadejściem, z nadchodzącymi świętami. I koziorożce w tym tygodniu przede wszystkim powinny pomyśleć o sobie, o swoich sprawach. I jeżeli macie jakieś marzenie, plany, które od dawna odkładaliście, to jest właśnie tydzień, kiedy warto to zacząć. Trygon Jowisza z Saturnem na niebie bardzo sprzyja poważnym i długofalowym działaniom, które w tym tygodniu warto zacząć. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą miały dużo szans na nowe kontakty i nowe randki. Szczególnie bliźnięta, które zawsze są gotowe do spotkania z nowymi ludźmi, w tym tygodniu będą miały ich aż nadmiar. To jest taki tydzień, w którym bliźnięta będą musiały wręcz odmawiać, bo będą miały za dużo propozycji. Jeżeli chodzi o propozycje zawodowe, to jest taki druga połowa tygodnia dla bliźniąt jest bardzo dobra na umawianie się na rozmowę o pracę, spotykanie się z ludźmi i przede wszystkim też zamykanie jakichś spraw i wywiązywanie się z jakichś ważnych zobowiązań, bo potem już nie będzie za bardzo czasu na to. Wagi w tym tygodniu zdecydują, że nie chcą niczego robić same i bardzo energicznie i skutecznie poszukają sobie pomocników. Szczególnie wtorek, Merkury w trygonie z Uranem sprzyja szybkiemu dogadywaniu się z ludźmi i to dla wag jest bardzo dobry dzień, żeby negocjować, umawiać się, dogadywać szczegóły. Wodniki natomiast w tym tygodniu poczują, że muszą coś zrobić dla innych, dla idei lub dla jakichś spraw społecznych. Odezwie się w wodnikach ich społeczna natura, bo Jowisz w trygonie z Saturnem na niebie bardzo sprzyja zapisywaniu się do różnych organizacji, wysyłaniu różnych petycji, podpisywaniu się pod różnymi petycjami, a przede wszystkim też pomaganiu w najbliższym otoczeniu, czyli tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą bardzo spokojne i skupione na tym, co w ich życiu najważniejsze. Raki oczywiście najbardziej będą ceniły rodzinę, dzieci i przede wszystkim swoją artystyczną duszę, artystyczną naturę. Pod wpływem Jowisza w trygonie do Saturna raki w tym tygodniu mogą odkryć jakieś artystyczne talenty lub podjąć jakieś hobby, które zapomniane albo z nieśmiałością traktowane. To jest dobry tydzień, żeby właśnie wrócić do tych swoich artystycznych, duchowych i emocjonalnych różnych spraw. Skorpiony w tym tygodniu będą bardziej skupione na pracy, na porządkach i Saturn, który jest cały czas w Waszym znaku zodiaku, sprzyja odcinaniu się od spraw, które Was emocjonalnie obciążają i tak naprawdę powiedzeniu nie tym, którzy Was chcą emocjonalnie i zawodowo wykorzystywać. Szczególnie druga połowa tygodnia to jest bardzo dobry czas dla skorpionów, żeby zacząć coś nowego i ogólnie też skupić się na sprawach zawodowych i finansowych, bo w tym tygodniu czekają Was bardzo dobre wiadomości właśnie finansowe. Ryby natomiast będą miały szczęście i w miłości, i w finansach. To jest taki tydzień dla ryb, kiedy warto wykorzystać to, że jesteście w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie i poprosić o podwyżkę, poprosić o pomoc, zacząć rozmowę z kimś niezwykle interesującym. Wszystko, co w tym tygodniu ryby zaczną robić, okaże się potem bardzo korzystne nawet przez cały 2014 rok. Więc dla ryb to jest taki czas, żeby wypłynąć, pokazać się i skorzystać z okazji. Wszystkim znakom zodiaku życzę miłego, udanego tygodnia, a po więcej horoskopów i wróżb zapraszam na www.czary.pl.